W Sanoku
Już nie nagrywałem długo, ale dzisiaj nagram z takiej fajnej aplikacji.
Te już mają ze 3 lata, ale jeżdżą gdzieś indziej.
Jestem tak w ogóle u kolegi.
Przez pierwsze 2 lata będzie spokój.
On chyba też nagrywa, nie?
No, nagrywam.
I
Dziadzia się dzisiaj się tego zachował, musieliśmy go pchać. Ziemię żeśmy kijami pchali.
wiecie, ja już tutaj mam porobione większość.
Nakręcony numer 2. <laughs> Albo 1, który jest pierwszy?
I teraz wkładamy łyżki różne.
Czytałam, przeczytaj se aforyzmy o kotach, że psy mają tych właścicieli, a koty mają służących. Na ludzie takie ci mądre rzeczy piszą, że my to jesteśmy, że kotom służymy, że wszystko się kot wszystkim rządzi.
No bo pies psa zawołać naprzeciw przyjdzie, a kot jak ucieczka, on widzisz, nie chciał, poszedł.
A
Pies to by się cieszył, jak go zawołasz.
koty mają komorki swoje.
Nagrywa.
Takie te mądre przysłowia i aforyzmy czytałam o kotach, że nie wiem. A jeden filmik jakiegoś dostałam śmieszny.
Dobra.
Baba się zamknęła w tym, tylko że no w ubraniu była, nie?
Jeszcze coś porobimy.
Chciała go chyba umyć w prysznicu, czy jak się ten tam ścigał, jak się dał
Okej, zagramy się tu.
Kolega gra.
wysrać, nie wie, tak jakby ją ruje jakoś.
Ja nagrywam.
No, to nagrywa, a ja tutaj robię.
I wiesz, jak ją uciekł, tam całego buta się wdrapał babie stół i ją wydyla na babę skoczył w takich nerwach.
Okej.
To było dobre. Jak wymot, a przy drzwiach ktoś był i drzwi zamknął, żeby nie uciekł ten kot z łazienki. Jak się kuźwa da, to.
Okay. Dobra. Tutaj już mamy.
Ale nie wszystkie koty się wody boją, niektóre dają się lać.
Dobra. Okej. Tutaj już mamy kolejne. Teraz takie. I wszystko biorę tak, żeby było jakoś poukładane. Tutaj oni są nowi. Później pojedziemy do ich rodziców, jak tutaj trochę ogarniemy. Albo żeby oni przyjechali do nich.
Drugi znowu był film taki, że zrobił ser i se się cały zlew zajął, taki gruby kot.
No bo
Tam gdzieś mu spod z boku woda spływała, to taki mądry kot.
trzeba
I wyszedł z tego i dopiero tak pyskiem na tę umywalkę wszedł.
coś z ich rodzicami, co sobie pogadać.
Się moczył cały i tylko dziuba podstawił.
Takie kuchenne rzeczy teraz.
I to które, wiesz co, pranie pościągały, patrz, mi porobiły.
O, i taki filmik też oglądałam, że pranie, że jeszcze mokre pościągały.
Ręczniki, prześcieradło też już było na długo, tylko wyniosłam, zaraz to będę sprzątać, jak tylko zjem.
Okej, zrobimy sobie misję i otworzymy megaboxa.
Ta baba się złościła, że się kamera to pranie dlatego mokre.
Okej. Dobra. No już tutaj mamy trochę zrobione. Muszę jeszcze kupić jakąś szafeczkę, bo takie szafeczki, no powiem wam, że nie wystarczą. Trzeba kupić jakieś szafki, żeby mogły nam zawisnąć.
Mamo, coś ciebie zapytać, sprawę mam dla ciebie.
No.
Czy byś mi pożyczyła pieniążki do 20? Bo to teraz mi zostało 120 euro tylko. Ale to mi, wiesz, to do 20 mi na jedzenie mieszkanie.
Pożyczę ci, daję ci dom, nie oddaj mi pieniędzy, dom ci niedługo ci oddam.
To paczki ci muszę wysłać, to też mi, wiesz, z 50 euro zabierze za trzy kartony.
Za to ci oddam, przecież ja ci mam oddać za bilety, ci mam jeszcze oprócz tego oddać, jakieś tam dom, jak powiedzieć, to ci dam później.
Dobra. I teraz będę to układał,
O co chodzi? Bo mi 23 sierpnia dostanę decyzję chorobową, ja w domu jakieś pieniądze dostanę.
bo trzeba to ułożyć, żeby było czysto.
Tam 70% moich zarobków. No ale to zawsze coś będzie, nie? Ale dostałam ostatnio list z krematorium, bo ja nie byłam jeszcze po profesji, bo po urlopie zaraz, od razu zapadłam w ten ból i nawet nie byłam i dostałam list do zapłaty w ciągu 14 dni.
No. Za przechowywanie otroty, za przechowywanie trochę.
A pomijać ty co? Spalenie, za spalenie, za kremację i te.
Aha,
I przyszedł list 2 dni temu chyba, że w ciągu 14 dni muszę zapłacić. Od 5 sierpnia. I właśnie mam termin jest 19, ale do lista to będę miała jakieś pieniądze.
Ej, gdzieś z tymi brudnymi nogami weszedł, nie przesadzaj. Jeszcze nie jesteś umyty, żebyś się tak rozgolał.
Dobra. Dobra, ja już tutaj sobie kończę powoli. I okej.
Nie, ja tutaj te lampki wezmę tu. Ja szybko pozaświęcam te lampeczki. Lampy zaświecę. Bo ciemno się zaczyna robić. Dobra. My już tutaj prawie mamy skończone.
Okej, słuchajcie, otwieramy Megaboxa.
No to już kolega otwiera.
Siódemka!
Siódemkę ma.
O,
Kurde. Musi coś trafić. Dwójka świecąca jest. Coś będzie.
o.
O, gadżet.
No.
I kolejny gadżet.
O. Kur. Ale szkoda, bo już.
Więc ci, co oglądają, już się dowiedzieli. <laughs> Dobra.
Okej, ulepszyłem se Amber.
A już myślałem, że dwie postaci. Kurna. To se pogram.
Okej, ja już tutaj kończę układać. Tak w ogóle, jakby ktoś chciał, to ja mam do sprzedania, nie wiem, czy tutaj można, ale mam do sprzedania taki jeden dom, bo ja będę robił kolejny i ten dom już będzie mi niepotrzebny. Okej. Okej. Tu zaprosimy ich rodziców za chwilę i lecimy dalej z tematem. O, jeszcze tutaj zapomniałem, bo mam jedną rzecz. Kilka pudełek i choineczkę. Nie wiem, gdzie ja to położę. Ja tutaj mam takie, wiecie, rzeczy, żeby się przeprowadzić już stamtąd. Tutaj koledzy, koleżanki. No jest. O, to jest jego jej małżonek. Więc
Ja jestem nieśmiały.
tutaj i tutaj. Okej.
Okej, ja gdzieś sobie to wszystko rozłożę. Nie wiem, gdzie to za bardzo rozłożę. Najwyżej, że gdzieś dam półkę. Tylko muszę coś usunąć, bo inaczej... O, mam jakiś list. Bo inaczej... Albo nie, to zostawimy, ale to usuniemy i damy taką półeczkę. Albo tutaj usuniemy te wszystkie i damy tutaj szafę jakąś. O, jakieś szafki tutaj.
Okej, słuchajcie, to ja już kończę, więc papa.
No dobra. To jeszcze usuniemy. To jeszcze damy. A i tutaj mamy takie szafki. Nie wiem, czy ich tutaj nie będzie fajniej dać, ale nie. Tutaj muszą być. Ja jeszcze tutaj wezmę. Dam lampki. O.
Ej, jak chcę to wrzucić, to nie mam funkcji wrzucenia na YouTube.
Jak to? Czekajcie chwilę, koledze tylko pokaż.
No poszukaj sobie od dołu do góry. W górę. Nie mogę.
Nie możesz, bo kanał trzeba ci od nowa zakładać.
Mhm, to daj, ja chyba wiem.
Ale nie wiem, jak zakładać od nowa kanał.
A ja chyba wiem. Tu mam... Jeśli mam, ja mam.
A co jeśli nie ma?
Mam! Tylko... Ej, może da się jakoś.
Może jakoś tak?
Dodaj film, poszukam funkcji, może wybiorę z tej, wiesz, co nagrałem.
To są twoje filmy?
<laughs> Przeróbki. Przerabiałem na fajniejsze. Kurczę, jak...
A pokaż jakie.
Nie.
Nie?
Lepiej.
Boję się. O, jakiś papier. A, do kosza rzucę. Tylko ludzie, nie mam kosza. Muszę sobie kupić kosz. To jest najgorsza rzecz, jaka może istnieć. Nie mieć kosza w domu.
Tylko że ja nie wiem, gdzie jest ten kosz. Zasrany.
Kurczę.
Gdzie ty jesteś, zasrany koszu? No nie ma kosza. Więc trudno.
Kurczę. Nie, nie. Czekaj, kanał chyba sobie założę. Ale jak tu? Wersja na komputer, na kompie. Chyba się da na kompie. Ale to trzeba telefon z kompem połączyć, a nie wiem jak.
Przez Bluetooth chyba.
Co?
Jakoś przez Bluetooth się łączy.
Nie wiem. Może też jest inaczej chyba, nie wiem jak. Lepiej nie próbować, bo popsuję coś.
I nie mamy tak w ogóle boiska, więc nie mam gdzie pograć w piłkę. Mam tutaj takiego kaktusa. Postawię sobie go na szafce. Jeszcze może jakąś lampkę nocną. O, jest. O. O, jeszcze lampkę nocną. Oj. Tego kaktusa. Lampkę nocną. Oj, tu. Nadziała.
Położę u nas na łóżku. Dobra, dostaliśmy papier. Nie wiem czemu.
Tam, jak
Hop. Kładę jakieś.
pojemnik i puściłam wodę. I znowu całkowicie czyste. Ja pojemnik
Okej, kolejny mam już bagaż. To już mam większość rozpakowane. No tutaj tylko rzeczy romantyczne.
Co?
No, rzeczy romantyczne takie.
Tam jest o, kolejna róża. Tak jest romantycznie u nas w grze. Tutaj w ogóle dostałem różne rzeczy. Różne, przeróżne. Tutaj mam świeczki. Ja już trochę nagrywam tego filma, więc nie wiem, czy za chwilę nie skończę, a poza tym mi się bateria już kończy. Więc tutaj jeszcze trochę zrobię, no i kończę. Paweł,
No.
jak mogłeś piernąć? No popuściłeś. <laughs> O kurde. <laughs> Nie słuchajcie, bo jesteśmy tacy głupi, że szok. Więc nie oglądajcie nas, jak nie chcecie. Wiecie, to nie ma za bardzo nas co oglądać. Kolejny squishy dostałem subcio. Wszystkie pudełka. Wkładam pudełko w pudełko.
Okej, już kończę powoli. I jutro może będzie następny odcinek, ale jeszcze tego nie wiem. Nie planuję jeszcze nic na razie, więc no, jeszcze tutaj poukładam, posprzątam i powoli będę już kończył. Ej, Paweł, posłuchaj tego. Posłuchaj tego.
Czego?
<laughs> Niezłe. Nie bij tym telefonem. Idź do Wieli, powiedz, żeby ci jeszcze wzięła, dała trochę.
Mamo i Wioluś, dacie mi chwilkę jeszcze.
Co chcesz?
Odblokuję.
A ileś wygrał? 2 godziny? Nie. Wczoraj żeś cały dzień siedział, to myślę, że będziesz. Oczy już całe czerwone były. Jacka, mąż to jest Jacek?
No ja gram. Fajnie.
Kiedyś takie oczy czerwone miał, że
Dobra. To ja kończę za chwilę. Już teraz to tak serio, serio muszę kończyć. To bajo.